Cześć, z tej strony Daniel z kanału Upadły Bankowiec TV. Dzisiejszy materiał to chyba będzie najkrótszy materiał z wyjaśnieniem zasad, jaki wrzuciłem na kanał. Mianowicie wyjaśniam zasady gry Kaskadia. Tak więc, jak widzicie przed sobą mamy dostępny obszar gracza, czyli każdy z graczy zaczyna sobie z taką oto płytką startową. Oprócz tego mamy, powiedzmy, że taki ryneczek, karty punktujące, nasze zasoby, tak, z których będziemy uzupełniać ten oto, powiedzmy, że ryneczek, czyli nasze kafelki oraz nasze żetony zwierząt. A po prawej stronie mamy tak zwane żetony natury, które pozwalają nam zyskać dodatkowe punkty zwycięstwa na koniec gry, a także pozwalają nam na dobieranie płytek z tego rynku w sposób troszkę inny niż standardowy. O co tutaj chodzi? W Kaskadii będziemy się starali stworzyć jak najbardziej różnorodne środowisko, jak najwięcej siedlisk, które będą zamieszkiwać różnego rodzaju zwierzęta, jak widzicie na tych kartach punktujących. Sam przebieg tury jest niezwykle prosty, mianowicie wybieramy jedną z tych czterech dostępnych par. Jak widzicie, one zawsze, praktycznie zawsze, może bez użycia żetonu natury, praktycznie zawsze dobieramy je właśnie w tych oto parach, więc jeśli interesuje mnie ta płytka, to zabieram ze sobą również tego lisa. Następnie płytkę mogę dodać gdziekolwiek chcę do mojej płytki startowej, czy też do już mojego siedliska, kiedy ono się powiększy. Oczywiście trzeba dodawać ją w taki sposób, aby stykała się, tak, co najmniej jedną stroną z tymi płytkami już istniejącymi, a następnie żeton zwierzęcia muszę położyć na dedykowanym dla niego miejscu. Jeśli nie mam takiego wolnego miejsca, no to ten żeton zwierzęcia po prostu odrzucam do woreczka. Tak więc, jak widzicie, na niektórych płytkach znajduje się różna liczba zwierząt, które mogą je zamieszkiwać, ale to nie zmienia faktu, że na danej płytce może znajdować się tylko jeden żeton, tak? Czyli jeśli zdecyduję, mogę na tej płytce ustawić sobie niedźwiedzia lub też lisa. Jeśli zdecyduję się na lisa, to nie mam już tutaj więcej miejsca na kolejne zwierzę. No i na koniec mojej tury dobieram nową płytkę. Tych płytek jest określona liczba. Tutaj wybrałem jakąś losową liczbę, ale ogólnie jest taka zasada, że na każdego gracza powinno przypadać 20 tur, plus zostaną nam 3 płytki na koniec, czyli na przykład jeśli zagramy na dwóch graczy, to tych płytek powinno być 43, jeśli dobrze pamiętam. Szybki rzut oka do instrukcji i 43, dokładnie tak. Ok, czyli ustawiłem sobie płytkę, do tego dokładam sobie zwierzę. Może dojść do takiej sytuacji, kiedy będę dokładał tutaj właśnie zwierzęta, że dojdzie do tak zwanego, jak to się nazywa, przegęszczenia? Przegęszczenia, dokładnie tak. Czyli jeśli wszystkie, zobaczymy, czy mi się uda to zrobić, jeśli wszystkie cztery żetony zwierząt będą takie same, oczywiście w normalnych warunkach nie rzucałbym okiem do worka, no nieważne, ok. Jeśli wszystkie żetony zwierząt wyszłyby mi takie same, to w tym momencie dochodzi do tak zwanego przegęszczenia, czyli zabieram te wszystkie żetony, odkładam je na bok i losuję nowe 4 żetony. Dobra? Zawsze to robimy w momencie, kiedy żetony zwierząt są 4 takie same. Z kolei jeśli mamy tu, no i oczywiście one z powrotem nam wędrują do worka. Jeśli z kolei mamy 3 takie same zwierzęta, to wtedy gracz, którego tura teraz będzie następować, decyduje, czy chce te 3 zwierzęta znowu odłożyć na bok i dobrać nowe żetony zwierząt, czy po prostu mu to pasuje i będzie grał tak, będzie korzystał z tego, co tutaj mamy dostępne, tak? Czyli jeszcze raz szybkie podsumowanie. Dobieram sobie jeden dowolny zestaw, tak? Dobieram sobie płytkę, którą mogę ustawić gdzie chcę. Ona nie musi stykać się z żółtym polem, chociaż to jest dla mnie bardziej opłacalne. Następnie dobieram sobie w tym momencie tego oto myszołowa. Ustawiam go na dowolnej płytce, na której znajduje się symbol myszołowa niezajętej. To nie musi być płytka, którą właśnie dodałem do mojego, powiedzmy, że tam siedliska. I znowu uzupełniam ten taki swoisty ryneczek, pach i tura jest, mamy tutaj turę kolejnego gracza. Jest jedna rzecz, która delikatnie nam troszkę urozmaica to, co możemy zrobić, mianowicie jak widzicie, niektóre żetony, niektóre kafelki posiadają na sobą taką szyszunię. To jest tak zwany żeton natury, czyli jeśli tutaj położę sobie tego myszołowa na kafelku z tą szyszką, to otrzymuję żeton natury. I teraz tak, te żetony natury są warte 1 punkt zwycięstwa na koniec gry. Ponadto, wydając żeton natury, mogę zrobić jedną z dwóch ekstra rzeczy w mojej turze. Czyli przede wszystkim mogę pozbyć się wszystkich zwierząt i wymienić je na nowe. Okay? Czyli jeśli te żetony zwierząt mi nie pasują, wydaję jeden żeton natury, odkładam na razie na bok te 4 zwierzaki, losuję nowe, a i te 4 zwierzaki wrzucam sobie z powrotem, te stare 4 zwierzaki wrzucam z powrotem do woreczka. To jest jedna z możliwości. Druga z możliwości jest taka, że wydając żeton natury, mogę dobrać dowolny kafelek i dowolne zwierzę, tak? One nie muszą być połączone. Czyli mógłbym zrobić na przykład taki myk i następnie na koniec mojej tury uzupełniam, nic nie przestawiam, po prostu uzupełniam wolne pola. Ciach. Ok? I to zasadniczo wszystko. Dlaczego ta gra jest warta wspomnienia? Dlaczego robię do niej zasady? Bo zrobię też jej recenzję, bo ponieważ bardzo mi się ona podoba, pomimo swojej prostoty, bo tutaj całe sedno tkwi w liczeniu punktów. Mianowicie, kiedy płyteczki się nam skończą, czyli w momencie, kiedy ostatni z graczy wykona swój ruch i w tym stosie już nie będzie żadnej płytki, żeby mógł on uzupełnić ten rynek, to wtedy gra się kończy, dobra? I zaczyna się wielkie liczenie punktów. Przede wszystkim, tutaj mamy świetny notesik, będziemy punktowali za zwierzęta. Jak widzicie, mamy 5 typów zwierząt i one są połączone bezpośrednio z tymi kartami, które tutaj mamy. Czyli przyjmijmy, że zaczniemy od niedźwiedzia, którego oczywiście ustawiłem w samym środku.
I teraz tak, każda para niedźwiedzi, parka, będzie nas punktować, tak? Czyli para niedźwiedzi to są dwa niedźwiedzie, z którymi nie styka się trzeci niedźwiedź. Teraz za jedną parę otrzymam 4 punkty, za dwie pary 11 punktów i tak dalej, i tak dalej. I swój wynik z niedźwiedziami wpisuję tu. Lecimy dalej. Sprawdzamy łososie. I teraz tak, tych kart ogólnie jest więcej. Ja tylko wybrałem karty takie, powiedzmy, że sugerowane dla początkujących graczy, żeby było Wam łatwiej jest zrozumieć te zasady tutaj panujące z punktacją. Ale chyba to są cztery karty każdego typu, teraz nie jestem pewien. C, D chyba tak, albo 5, nieważne. Je możemy wylosować, wybrać w sposób losowy na początku gry. Tak więc łosoś z kolei będzie punktował za każdą... Jaki łosoś? Łosoś jest tu. Jeleń Roosevelta będzie punktował za każdą grupę jeleni tworzącą linię prostą, tak? Czyli jak widzicie, jeden jeleń to da nam 2 punkty, no ale na przykład już 4 jelenie w linii prostej dadzą nam 13 punktów. No jeszcze szybko opiszmy, czemu by nie, te chociaż startowe karty. Łosoś królewski z kolei, karta nazywa się tutaj, jak widzicie, Długa Wędrówka i on będzie nas punktował za liczbę łososi w każdej wędrówce. Czyli jak widzicie, liczba łososi to jest taka linia łososi, które tworzymy, ale łosoś może dotykać najwyżej dwóch innych łososi. Ok, czyli taką jakby powiedzmy rzekę z nich robimy. To jest ich wędrówka. I teraz im dłuższa jest ta linia tych łososi, tym więcej punktów zyskujemy. Znowu tutaj, tak? Na przykład za 6 w ten sposób połączonych łososi 20 punktów. No dobra, to jeszcze szybko opiszmy tego lisa. Czyli każdy lis punktuje liczbę sąsiadujących z nim różnych zwierząt, w tym lisa. Tutaj chyba za dużo nie trzeba wyjaśniać, jak macie tu fajnie opisane. A myszołów z kolei jest samotnikiem i on nie chce sąsiadować z żadnym innym myszołowem. Czyli za każdego myszołowa, który nie sąsiaduje z innym myszołowem, otrzymamy określoną liczbę punktów zwycięstwa. Dobra, w momencie, kiedy podliczyliśmy sobie swoje punkty za zwierzęta, tutaj sobie sumujemy i teraz zyskujemy punkty za siedliska. Czyli spójrzcie, mamy znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych typów siedlisk i liczymy największe siedlisko danego typu, czyli w tym przypadku najpierw zaczynamy od gór, moje największe góry, więc moje największe góry na tym przykładzie, powiedzmy, że to by było tu, ok, no to mają dwa pola, tak? Jedno, dwa pola, tak? Więc daję sobie tutaj dwójeczkę, bo to są moje największe góry. Lecimy dalej, mój największy las. Mam tylko jeden las składający się z jednego pola. Oczywiście, jeśli tych płytek będziecie mieli 20, to jak się domyślacie, będzie to trochę inaczej wyglądać. Następnie to są chyba łąki. Tak więc jak widzicie, moja największa łąka składa się z trzech pól. Czyli jeśli miałbym łąkę składającą się z trzech pól i gdzieś tutaj miałbym łąkę osobną składającą się z dwóch pól, no to liczę zawsze tylko największą, tak? Czyli w tym przypadku dostałem 3 punkty i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeszcze sprawdzałbym mokradła i sprawdzałbym, to są chyba rzeki, tak to się nazywa. Dobra.
Po podliczeniu sobie tych punkcików następnie porównuję się z innymi graczami i na przykład sprawdzam, kto zbudował większe góry. W przypadku gry dwuosobowej otrzymam 2 punkty zwycięstwa, drugie miejsce nie otrzyma nic, a w przypadku gry trzyosobowej są to 3 punkty zwycięstwa dla pierwszego gracza i 1 punkt zwycięstwa dla gracza drugiego. Czyli porównujemy wszystkie nasze siedliska, na przykład gramy na dwóch graczy, kto ma większe mokradła, ten dostaje dwa punkty. W przypadku remisu oczywiście będzie to jeden punkcik. Dobra, i znowu naszą sumę spisujemy tutaj, tak? Czyli za wszystko, czyli za te punkty bonusowe otrzymane z przewagi oraz za po prostu nasze standardowe punkty otrzymane z wielkości siedliska. No i jako ekstra bonus jeden punkcik zwycięstwa za każdy żeton natury. Bach. To są wszystkie zasady wymagane do gry w Kaskadię. Świetna gra, naprawdę, wbrew temu, jaka ona jest prosta, daje mnóstwo przyjemności. Daje możliwość strasznego pokombinowania, bo jak widzicie, dobieram to zawsze w parach i chcę, żebym dobrał, zawsze staram się dobrać optymalnie płytkę i zwierzę, bacząc nie tylko na wielkość moich siedlisk w przypadku płytki, ale także na oczywiście zasady punktujące odpowiednie zwierzę. Bardzo, bardzo fajna sprawa. W przyszłym tygodniu postaram się wrzucić recenzję tej gry. Dzięki za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia.